Cześć moi drodzy widzowie, zapraszam do kolejnego poradnika z gry Total War Warhammer trzy. Tym razem pomówimy o frakcji Królowie Grobowców, jak mi się gra, co się buduje, jaką armię się buduje i o co tutaj w ogóle nimi chodzi. Więc lećmy po kolei jak zawsze. Jeśli chodzi na przykład o utrzymanie armii, oni czegoś takiego nie mają. Armia jest do utrzymania za darmo, więc nic za to nie płacimy, dlatego dochód mamy taki mały na początku frakcji, jak tutaj widać. Też gram na wyższym poziomie trudności, więc też mogą gdzieś się tam delikatnie różnić w razie co te dochody. Więc lećmy po kolei. Kolejne urny konop-, kanopskie to są coś takiego, że za to możemy kupować na przykład dodatkowe jakieś bonusy. Tak samo możemy wykuwać różne rzeczy. I tak samo możemy zwiększać limit armii. O co tutaj chodzi z limitem armii? O to chodzi, że każda frakcja z, znaczy każdy bohater z frakcji Królowie Grobowców mają coś takiego, że oni po prostu mają za darmo utrzymanie armii, ale to się wiąże z tym, że nie mogą po prostu robić dużo tych armii i musimy odblokowywać tak naprawdę limit armii. Na przykład tym, co tutaj gramy i to jest wyznawca Nagasza, on ma jako jedyny ze wszystkich królów grobowców dwie armie możliwości od razu zrekrutowania, a kolejne musimy odblokować albo w kulcie śmierci, czyli tutaj. Tak samo w kulcie śmierci możemy wykuwać bronie, tak samo jakieś przedmioty, jakieś arkany, no dużo tego jest do wykuwania. Więc też warto sobie wtedy poprzeglądać to. Nie będziemy tego wszystkiego omawiać, bo trochę by nam to zajęło. Wiadomo, jak jeśli chcemy jakieś fioletowe itemy, no to musimy gdzieś tam zdobywać, e, więcej tych surowców i potem dopiero możemy coś z tego faktycznie wykuwać. Jeśli chodzi o legendarne legiony, bo to jest w sumie najważniejsze okienko, jeśli chodzi o te urny, co my tutaj mamy? Tu mamy coś takiego, że możemy na przykład za daną kasę plus urny plus na przykład jakieś składniki wykupić na przykład danego bohatera. Tutaj mamy na przykład kapłana liszów. No to są bardzo mocni bohaterowie, tacy jakby topowi. Tak samo możemy zwiększyć właśnie limit armii, o tym co przed chwilą mówiłem. I tak samo możemy sobie wybrać na przykład jakieś unikatowe jednostki, że wtedy mamy jako regimenty. No oczywiście jedna, jedno wybudzenie to jest jeden regiment, nie ma tak, że możemy sobie potem odblokowywać ich ile chcemy. A jeśli chodzi jeszcze o armię, to się zaraz o tym jeszcze pomówimy. Jeśli chodzi o te urny, jak je zdobywać? Zdobywamy je po pierwsze po walce. Możemy je tak samo wziąć sobie na bohaterze umiejętność i też będziemy je dostawać na przykład coś takiego. Tak samo nasze budynki w miastach różnych dają specjalne bonusy. Jak sobie wejdziemy na chwilę na miasto. Przykładowo na przykład tutaj mamy królewską komorę grobową i tu mamy liczbę pozyskiwanych urn konopskich. Z tego co pamiętam, to jeszcze było więcej budynków. Już sobie tylko przejrzę na szybko. Ale widzę, że oni tutaj chyba nie mają już więcej. Wydaje mi się, że Khemri miało trochę więcej, więc to też może się różnić od danej piramidy, no bo oni gdzieś tam obejmują piramidy, najwięcej tego zdobywają i większość ich zaczyna ogólnie na pustyni.
Więc to zdobywasz tak naprawdę przeważnie walki z bohaterów, z technologii, no ale najwięcej tak naprawdę z walki, no bo z technologii tam dużo tego nie ma. Przejdźmy od razu jeszcze do czegoś takiego, jeśli chodzi o Nagasza, on ma coś takiego jak księgi Nagasza, czyli zdobywamy konkretne księgi na danym kontynencie, możemy sobie dwa razy kliknąć i wtedy idziemy i pokonujemy danego wroga. Tu jest na przykład zajmij osadę, tutaj jest na przykład pokonaj bohatera, który jest blisko. Te właśnie niebieskie takie jakieś wiry to są bohaterowie, to są misje, czy tam miasta. Więc warto sobie to też wykonywać, jeśli gramy akurat Nagaszem. Każdy gdzieś z królów grobowców ma inną swoją taką jakby technologię osobną, więc to też trzeba gdzieś sobie tam zgłębić. Akurat zrobimy na przykładzie Nagasza, bo to jest bardzo dobry początek do królów grobowców. Jeśli oczywiście jeszcze nie grałeś, to warto sobie nim zagrać na początek. Z tego względu, że chociaż możesz te dwie armie zrobić na początku i będzie ci po prostu łatwiej pokonać. Tym bardziej, że on walczy tutaj z Bretonią, krasnoludami. No krasnoludów jest tak naprawdę tutaj malutko. W większości mamy tu Bretonię, Imperium, czyli po prostu ludzi. Tym bardziej, że Nagash ma e, tak naprawdę sojusz ze Saratosą, z wampirami. Więc automatycznie oni nas nie będą atakować, oni też nienawidzą Bretonii, więc będą na pewno naszym takim większym sojusznikiem. Więc to jest najlepszy start, jeśli chodzi o królów grobowców. Przejdźmy teraz może do technologii. Dobra, przejdźmy do technologii, bo to jest też bardzo ważne. Jeśli chodzi o technologię, tu masz główną technologię tych mądrości i za każdą właśnie tą technologię mądrości otrzymujesz limit armii plus jeden, no ale dostajesz minus trzydzieści procent do tempa badań. Więc automatycznie jak wykupisz to na piętnaście tur, no to potem to będzie gdzieś dwadzieścia tur i tak dalej, i tak dalej. U góry masz bohaterów z dynastii, czyli takich unikatowych bohaterów, tak jak na przykład mamy tego głównego swojego lorda na przykład w tej frakcji, jak na przykład Arkhan Czarny. Jeśli chodzi o dół, no to tutaj są przeważnie bonusy do zasięgu, do dyplomacji, do rozwoju, czyli po prostu takie rozwojowe. I one tu też potrzebują oczywiście kasy. Są też tak naprawdę technologie za urny. I tutaj mamy w większości to są właśnie rekrutacje na przykład bohaterów, lordów, więc w sumie takich rzeczy. Nie mamy tu jakby technologii za bardzo do jednostek. A jeśli chodzi o końcowe, to tutaj mamy też dodatkowe jeszcze limit armii plus globalny czas trwania, plus limity werbunkowe. No ale żeby odblokować tak naprawdę to tutaj, no to musimy dużo tych urn poświęcić, to jest pierwsza rzecz. No i też trochę tych tur tam minie, więc jeśli chodzi o technologię, wydaje mi się, że tyle. Warto sobie oczywiście poczytać o tej technologii i sobie jakoś zaplanować tą ścieżkę. Plus jest taki, że na początku jak sobie kupisz taką technologię na piętnaście tur, no to trochę zejdzie, więc już nie będziesz musiał na razie się gdzieś tym skupiać. Ale na pewno warto jest się skupić na czymś takim jak obrzędy, bo też to posiadają.
To jest bardzo ważne. Dlaczego? Mamy na przykład wielką inkantację ta Tachota i tu mamy na przykład sarkofag dusz, to jest bardzo mocna artyleria, jedna z najmocniejszych. Tym bardziej, że ma osiemset sześćdziesiąt trzy ataku już na samym starcie, czterysta czterdzieści zasięgu i ma bardzo obszarowy ten strzał. Amunicji często brakuje nim, ale jest bardzo fajną jednostką, więc to na pewno na samym początku warto sobie kupić. Ale musimy potrzebować dwadzieścia jednostek, żeby wykonać ten obrzęd, więc też musimy zwrócić na to uwagę. Plus jeszcze wtedy mamy rekrutowanie jednostek na pięć tur, że dwa levele mają więcej od razu na starcie, więc to też jest fajne przed na przykład rekrutowaniem jakiejś armii większej. Wielka inkantacja Ptry to mamy do dowódcy przyzwany zostanie wyjątkowy bohater. Wyjątkowych bohaterów oni ogólnie bardzo gdzieś bazują na większej ilości bohaterów, ta frakcja, więc warto sobie też to wykupywać. Jeszcze mamy potem wielką inkantację Kastara. E, tu mamy bardziej do zasadzki, czyli jeśli gdzieś tam będziemy dużo walczyć, jakieś wyczerpanie na przykład armii, jakieś nawiedzane burze czy coś takiego, więc to jest na pewno spoko, jeśli mamy gdzieś dużą, dużą bitwę czy tam wojnę i będziemy dużo walczyć. Tym bardziej, że otrzymujemy całą armię, dodatkowy taki skill. I automatycznie co on tutaj robi? Zaklęcie przeje chmury wzburzonego piasku, by zapewnić oddziałom magom osłonę przed wrogiem. Czyli spoko, jeśli ktoś ma dużo strzelców, można sobie gdzieś tam taką, taką osłonę odpalić. A jeśli chodzi o ostatnią, to mamy taką bardzo rozwojową technologię, znaczy obrzęd. Dlaczego? Bo po pierwsze dostajemy więcej urn kanopskich na turę, rozwój dostajemy trzydzieści. No, rozwój trzydzieści to jest bardzo dużo, plus jeszcze skill i czas budowy budynku dwadzieścia pięć procent, czyli jedna czwarta szybciej się budynki budują. A jeśli chodzi o budynki, no one się w sumie krótko budują, bo tutaj mamy gdzieś dwie tury, trzy, cztery, no to w sumie źle nie ma. Jedynie jeśli chodzi o te końcowe gdzieś budynki, no to tutaj już jest trochę gorzej. Tu już mamy gdzieś po siedem tur, więc to się faktycznie gdzieś tam wydłuża. Jeśli chodzi o budynki, jak chodzi, musimy to też poruszyć automatycznie z tym, jeśli chodzi o rekrutację. Nie wiem, przejdźmy sobie w stan obozu, chyba podgrzebanie, o. I tutaj mamy tak naprawdę rekrutację zwykłą, globalną. Tu mamy limity, że od dwóch na czterech możemy sobie zrekrutować. Jak zwiększać te limity, jak dodawać tutaj w ogóle jednostki, to zaraz też o tym powiem. A tu mamy specjalne regimenty właśnie. Tutaj mamy za wykupywanie na przykład ten sarkofag dusz, tak samo za wykonywanie zadań przy kulcie. To jest za, właśnie za tworzenie kultu, a tu jest za już po prostu levelowy regiment, czyli po prostu fioletowe, tak jak w każdej frakcji. Jeśli chodzi o armię, jak zwiększać limity, jak zrobić, żebyśmy mogli coś rekrutować. Jeśli wejdziemy sobie na chociażby pierwszy budynek, to jest rzeźbiarz kości. Tutaj mamy na przykład rydwany szkieletów nam odblokowuje i dodaje nam do puli dwie plus dwa rydwanów szkieletów, czyli możemy wtedy zrekrutować dwie jednostki tych danych szkieletów. Tak samo potem, jeśli przejdziemy sobie dalej, no to tutaj już nam dochodzą nasze łucznicy rydwany i tutaj nam dochodzą katapulty. Więc musisz zwracać uwagę, ile co daje tutaj jednostek. Nie będziemy tego wszystkiego <laughs> przerabiać, bo tych budynków jest dosyć sporo.
Co najlepiej na pewno robić z jednostek? Bardzo dobrymi jednostkami są na przykład Straż Grobowa zwykła plus z halabardami, zwykła jest po prostu z mieczami. Mają bardzo dużo pancerza, bardzo siły broni dużo, plus obrona w zwarciu, no bardzo dobre statystyki. To jest zdecydowanie fajna jednostka. Te katapulty, pff, tu mam takie osobiście mieszane uczucia. <laughs> Ja osobiście ich nie za bardzo używałem. Rydwany są spoko, jeśli lubisz gdzieś tam sobie jeździć i dużo tego używać. Na pewno to jest dla, dla bardziej takich zaawansowanych e, graczy. Jako początkującym możesz mieć problem z tymi rydwanami, bo łatwo je można osaczyć, ale na pewno mocna też jednostka, wysoko też tierowa. Jeśli chodzi o budynek kawalerii, tu są plusy i minusy. Dlaczego są plusy i minusy? Jeśli chodzi o tych podstawową, z tego pierwszego tieru to jest dziadostwo straszne. Jeśli chodzi już o jeźdźcy Nehekary, to już są dosyć fajne jednostki, ale najlepszymi jednostkami to są rycerze z Nekropolii, bo mają aż sto dziesięć pancerza, pięćdziesiąt pięć siły broni, plus mają te zatrucie. Plus tak samo te poniższe jednostki też są dosyć fajne. Więc na pewno w te dwa budynki warto tutaj iść, czyli w tą piechotę plus tą kawalerię. Jeśli chodzi o ten kolejny budynek, na przykład starożytny kurhan, mamy tutaj zjawy. Ja osobiście gdzieś nie lubiłem nimi grać, jakoś tak średnio mi ta jednostka leżała. Na pewno dobra jednostka, jeśli chodzi o osaczenie albo dorwanie jakiejś artylerii, to mega bardzo się będzie na tym sprawdzało. Potem mamy skorpiony, to są jako potwór. Wydaje mi się, że bez sensu, szkoda po prostu slota na to. Uszapti to jest bardzo fajna jednostka, to są pierwsze potwory. Pierwszy tier mamy z mieczami, bardzo dobre statystyki, bardzo dużo H P. Jeśli chodzi o pancerz, o siłę broni osiemdziesiąt prawie, to jest dużo na starcie. I tak samo Uszapti z wielkimi łukami. Bardzo duży zasięg, bo dwieście pięćdziesiąt pięć to jest <laughs> naprawdę dużo. Tym bardziej, że oni mają taki strzał dosyć rozstrzelony, więc jeśli będzie dużo jednostek koło siebie, to ich po prostu tak odepchnie do tyłu. Więc na pewno fajne jednostki. Jeśli chodzi ogólnie o potwory, o te cztery budynki, co tutaj mamy. No, warte budynki ogólnie zbudowania, nawet każdego. Dlaczego? Bo tu mamy na przykład kościanego olbrzyma, który jest bardzo wytrzymały, ma bardzo fajny zasięg, plus jeszcze w zwarciu dobrze sobie radzi, więc to też fajny budynek. E, tutaj mamy Sfinksa. Sfinks wydaje mi się, że taki średniawy, ale tutaj już według uznania, więc na pewno wydaje mi się, jeśli byś miał budować, to na pewno te trzy potwory tutaj najbardziej się opłaci. Hierotytan to jest bardzo mocna jednostka, bo ma trzynaście tysięcy prawie życia, sto pancerza, obrażenia od ognia, pięćset pięćdziesiąt ataku. No dużo, więc to na pewno zdecydowanie warto budować. Garnizony, wydaje mi się, że to trochę nie ma sensu. Jedynie co w garnizonie jest fajna umiejętność masowy ostrzał, więc do obrony dosyć dobrze się sprawdza. Jeśli masz gdzieś teren, gdzie ciężko gdzieś ci idzie, no to faktycznie warto to gdzieś tam zbudować.
A jeśli nie, no to nie marnuj po prostu slota i poza tym jeśli gramy na przykład Nagaszem, no to tutaj chroni nas w większości morze. Wampiry pamiętaj, że są z nami dogadane, bo mamy gdzieś tam plus od bohatera w dyplomacji, więc też nas gdzieś tam nie zaatakują, więc jedyne co nas mogą zaatakować to na dole mamy jaszczurki, a tak naprawdę potem są ludzie, potem Korn i ewentualnie w górach to są wiadomo krasnoludy, więc tutaj nie ma gdzieś takiego jakoś większego zagrożenia. Wróćmy jeszcze na chwilkę do budynków. Tutaj zostają nam potem trzy budynki, jeden do rozwoju, to ten warto oczywiście zbudować na samym początku. Potem mamy do zas przychody, plus dodatkowo zasięg armii zaczynającej w regionie, plus kontrolę. Jeśli grasz na wysokim poziomie, no to kontrola zdecydowanie. No i królewska komora grobowa. No to jest dosyć dobre z jednej strony, bo to są unikatowe budynki, więc daje po pierwsze kontrolę w sąsiednich prowincjach, plus urny, plus werbunkowe możliwości, więc to warto też sobie wybudować. Wiadomo, musisz patrzeć też na limit, ile masz budynków, bo tutaj mamy akurat osiem, więc to też warto na to zwrócić uwagę. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Wydaje mi się, że chyba tyle. Zaraz przejdziemy do może bohaterów po prostu danej, po prostu tej tutaj frakcji. Omówimy tam Khemri, omówimy jeszcze tych innych, więc małe zrobimy tutaj cięcie. Dobra, wracamy po przerwie, teraz dochodzimy po prostu do bohaterów, ale zapomniałem jeszcze chyba poruszyć, bo nie mówiłem odnośnie tworzenia armii, co najlepiej gdzieś tam tworzyć w armii, więc możemy sobie tutaj przejść na te jednostki i zaraz po prostu to nadrobimy. Jeśli chodzi o jednostki, tak jak mówiłem o Straży Grobowej, to na pewno dobra piechota, więc warto je mieć, tym bardziej, że jeśli będziemy na przykład walczyć z Bretonią, z Imperią, oni używają konnicy, więc ci z halabardami mega fajnie będą się na nich sprawdzać, więc warto ich sobie oczywiście kupować. Jeśli chodzi jeszcze ogólnie o bohaterów, musimy zwracać uwagę na to, bo tego też nie powiedziałem, że jeśli bohater gdzieś padnie w boju, to oni zaczną się po prostu sypać, będą się po prostu wykruszać, bo oni są ożywieni jakby dzięki bohaterowi, więc musisz bohatera chronić za wszelką cenę. Więc jeśli on padnie, automatycznie dyscyplina spada i automatycznie armia się rozpada, więc pamiętaj też na pewno o tym. Wracając do armii. Piechoty to są dwie najfajniejsze jednostki, oczywiście regimenty też dochodzą do tego, na przykład Straż Kepry, bardzo fajna też jednostka, mocna. Jeśli chodzi o rydwany, ja osobiście tego nie używam i tej jazdy. Wydają się oni dla mnie po prostu słabi, ale mogę się mylić, wiadomo, każdy ma jakąś swoją gdzieś tam strategię. Jeśli chodzi o potwory, to no te zgnilce to jest bez sensu. Artyleria, no to na pewno sarkofag dusz najlepiej, żebyś w każdej jednej armii chociaż miał jeden, bo to naprawdę dużo daje. Katapulty wrzeszczące też są spoko na początku, jeśli nie mamy gdzieś lepszych jednostek do wyboru, a artyleria jednak zawsze tam obije jakąś armię, nim ona sobie tam na spokojnie dojdzie.
Łuczników warto sobie brać na samym początku, bo trochę piechoty, trochę łuczników, jakaś artyleria, no i ewentualnie jakiś rydwan i sobie gdzieś tam już możemy coś poradzić, po, powalczyć. Jeśli chodzi o konstrukty, czyli ogólnie o potwory, no Uszapti zdecydowanie, Uszapti z łukami też zdecydowanie mocna jednostka. I tak samo grobowi łowcy, czy nie, nie grobowi łowcy, przepraszam, ci. Bo grobowi łowcy to są po prostu taki na potworach strzelcy, ale wydaje mi się, że one są słabe, jakoś nie lubię gdzieś tam nimi gdzieś tam walczyć. Bardziej zdecydowanie wolę na przykład rycerzy Nekropolii albo rycerzy Nekropolii z halabardami. Bardzo mocne jednostki, jeśli gdzieś tam nawet będą walczyć sobie jakąś odsłoną drzew, to dużo jednostek mogą spokojnie rozwalić. Na pewno kościany olbrzym, no bo strzela. On jest bardzo takim odpowiednikiem z piratów, z tego co kojarzę. Tam też jest taki olbrzym. Na pewno Hierotytan i na pewno chyba tutaj gdzieś mieliśmy. Który to był? A nie, Hierotytan i ewentualnie ten Necrosfinx też tam gdzieś jest dosyć tankowaty, więc wywołuje też terror. Choć widzę, że wszystko tu wywołują terror. Wydaje mi się, że to tyle, jeśli chodzi o jednostki. To wróćmy teraz ogólnie do bohaterów. Mamy tak naprawdę czterech bohaterów chwilowo. Jest to Khemri, jest to Wygnańcy Neheka, Szlachta Lebarasa i właśnie Nagasza. Khemri to jest taki jakby główny, powiedzmy, szef królów grobowców. <laughs> On tutaj ma w większości na przykład dosyć fajne efekty, bo tempo uzupełniania strat jako lorda i zasięg aury dyscypliny jest dosyć spory, plus możliwość werbunkowa, więc efekt lorda naprawdę na duży plus. Zdobyte, zdobyte punkty oddania, to więc łatwo możemy gdzieś jakąś spróbować konfederację zrobić, choć on ma w zadaniu, żeby Nagasza pokonać. Rozwój plus dwadzieścia to też jest spoko, bo dwadzieścia to jest dużo na sam początek. Nawet jak potem zbudujemy jakiś budynek, co daje dwadzieścia pięć, to już mamy w sumie prawie pięćdziesiąt. Jeśli chodzi o armię, no ma fajną armię, bo ma chociażby te dwa oddziały Straży Grobowej z halabardami i dosyć mocne te rydwany miotające dwa. Więc armia dosyć dobra na początek, z armią nie ma co się martwić, bo on też dużo rekrutuje. Więc na przykład bardzo też bym go polecał, tylko jedyny minus jaki on ma, że on jest blisko krasnali, blisko szkieletów, znaczy nie szkieletów, tylko umarlaków, zombiaków. I blisko Korna, który jest bardzo mocny, więc na początku jeśli gdzieś tam nie ogarniesz, popełnisz jakiś większy błąd, no to możesz po prostu od razu przegrać. No bo oni są bardzo blisko siebie, w sumie od razu graniczą ze sobą. Jeśli chodzi o wygnańcy, no może pokażę też na mapie. Jeśli chodzi o wygnańcy Hierofant Khatep, o Jezus, <laughs> na pewno kaleczę, ale sorry za to. Jeśli chodzi o efekty Lorda u niego, zasięg kampanii dziesięć to jest spoko, dziesięć procent, zdobywane doświadczenie też ok. Koszt rzemiosła dla kultu to też jest fajne, bo koszt obrzędu i rzemiosła dwadzieścia pięć procent to jest dużo, bo chociażby do limitu armii tam było dużo, było trzeba tych urn, dużo kasy i tak samo do obrzędu chociażby na sarkofag, więc to na pewno duży plus.
Jeśli chodzi o jednostki, ma dosyć mocną, mocniejszą tą kawalerię, na początku nie jest to ta najgorsza. Tak samo ma wojowników Neheraki, to oni też są mocni. No i dodatkowo mamy tutaj, widzę, rycerzy Nekropolii jeden oddział, więc też nie najgorzej. Bardzo fajne te potworki są. Jeśli chodzi o to, o to, gdzie zaczyna, no tutaj jest trochę lipa, z tego względu, że mamy tutaj dużo mrocznych elfów, mamy zwierzoludzi, mamy tak naprawdę leśne elfy, więc tutaj jest, też jest dosyć ciężko, są też krasnoludy. No, jeśli chodzi na przykład o umarlaki, znaczy o królów grobowców kontra na przykład krasnoludy, to tu jest trochę ciężko, z tego względu, że krasnoludy mają bardzo dużo tego pancerza. No i ciężko jest po prostu się przez nich przebić, tam raczej trzeba gdzieś walczyć dwie armie na jedną, więc tutaj może być trochę ciężko. Ale jeśli byśmy szybko rozwalili te krasnoludy, to na przykład z mrocznymi elfami sobie oni zarąbiście radzą, więc wtedy łatwo tam idzie. Przejdźmy do kolejnej, Wielka Królowa Khalida. Szczerze nie grałem nią jeszcze, chyba jako jedyną, choć nie wiem, Nagaszem też chwilę grałem. Nie grałem nią jeszcze, ale jeśli chodzi o jej jednostki, no widzę, że armia ma taką dosyć bogatą, choć ta kawaleria tutaj widzę jest najgorszego sortu. No ale chociażby ma tych uszabti z wielkimi łukami, więc widzę, że to jest bardzo ustawione na strzelców. Jeśli chodzi o samego lorda, minus pięćdziesiąt procent na wyczerpanie jednostek spoko, spaczenie ok, no spaczenie, no trochę tam skawenów w sumie jest, no ale tak to te spaczenie, no dobra, niech będzie. Ataki stają się zatruwające, no to spoko akurat. Efekty frakcji, tempo do badań piętnaście procent to jest dużo, bo tam, tak jak widziałeś na początku piętnaście tur trzeba do pierwszego odblokowania kolejnej armii, więc no trochę już to skraca automatycznie czas. Kontrola w wszystkich miastach to też jest super, amunicja dwadzieścia procent tym bardziej zarąbiście, jeśli mamy na przykład sarkofag, a tutaj widzimy, że w większości opieramy się też na tych strzelcach, więc naprawdę warto. Stosunki plus dziesięć z wszystkimi frakcjami, dużo, niedużo, no, no jeśli grasz na wyższym poziomie trudności dużo ci to da. Na niższym poziomie no to akurat w sumie prawie nic. Więc bohater też bardzo ciekawy. No z kim on tutaj walczy? No w większości to nienawidzi krasnoludów i jaszczurek, więc tutaj jest walka od razu z krasnoludami plus z jaszczurkami. No krasnolud jest dosyć mocny do pokonania, bo to jest Torek żelazna brew. A jeśli chodzi o jaszczurka, to to jest no niebieska, nie pamiętam jak ona się gdzieś tam nazywała. No, nad sobą ma akurat skawenów Morsa. No i dodatkowo tam są elfy z Kawelornu. Chyba tak, chyba tak. I Imryk po prostu tam jest. Więc jeśli gdzieś tam kojarzysz elfy, to będziesz wiedział jaki bohater. Eee, co tu jeszcze mogę o niej powiedzieć? No wydaje mi się, że to tyle. Przejdźmy teraz do Arkana, czyli po prostu Nagasza, to co ci pokazywałem wcześniej. Też czarodziej, więc on tutaj widzę efekty Lorda ma wszystko do czarów. No a tak zwarciu, no plus pięć, no to szczerze to nic tam nie daje. Stosunki minusowe z królami grobowców jako czerwone. Dlaczego? No bo on tam chce zdominować, jakby nie patrzeć tą pustynię, dlatego walczy z Khemri, oni się po prostu gdzieś tam nienawidzą. No bo oni ze sobą powiedzmy w miarę tam szybko graniczą. Tam tak naprawdę w piętnaście tur można już do siebie dojechać, albo już nawet siebie podbijać spokojnie.
Co on tutaj jeszcze ma, jeśli chodzi o dodatkowe efekty frakcji? Umożliwia werbunek niektórych ulepszonych jednostek wampirzych hrabiów. No, wydaje mi się, że takie sobie. Na pewno ten limit armii, na to co mówiłem na samym początku, tutaj go bardzo ratuje. No bo dwie armie na samym początku możesz rekrutować ile chcesz, no bo w sumie nie płacisz za tą armię, więc bardzo szybko może popodbijać, więc szczerze może szybko na przykład zdążyć Khemri podbić, bo nim dojedzie do Khemri, to będzie miał trzy armie, a Khemri będą na przykład miały dwie. Jeśli chodzi o samego bohatera, jest bardzo mocnym czarodziejem, więc to na pewno warto zwrócić uwagę. Plus ma też stosunki dyplomatyczne z hrabiami, znaczy Wybrzeże Wampirów i Wampirzy Hrabowie. Więc co nam to daje? Daje nam to, że jeszcze dużo zarobi. Jeśli Saratosa oczywiście gdzieś tam przeżyje, to też można sobie jakoś tam fajny sojusz z nim zrobić. Jeśli chodzi o jednostkę, ma strasznie tutaj taki bajzel, bo ma w sumie wszystko, co popadnie. Jedynie czego to brakuje mu w sumie rydwanów i jakiejś katapulty i w sumie ma wszystko. Bo mamy na przykład piechotę z pałkami, te gule, mamy na przykład wojowników, jakichś łuczników, jakieś nietoperze, jakieś zjawy. No jest taki miszmasz. Choć miszmaszem też fajnie się gdzieś tam toczy walki. Dobra, wydaje mi się, że to tyle. Ja bym Ci najbardziej polecał tak naprawdę na początek albo wziąć sobie Nagasza, ewentualnie spróbować sobie na przykład troszkę trudniej i wziąć sobie na przykład Khemri. Nie proponuję na przykład Neheka, bo wiem, że Nehekiem naprawdę jest ciężko. Tym bardziej, że tutaj jeszcze dojechała, dojechał Kislev, taka wredna baba. <laughs> Więc tutaj naprawdę jest dosyć ciężko, bo ona robi samych takich mocnych kuczników, którzy strzelają automatycznie prawie. Jeśli chodzi o tą królową, nie wiem, jakby wyglądała w sumie walka z krasnoludami. Na pewno łatwa by nie była, więc też tak osobiście nie polecam. Tym bardziej, że jeszcze są na dole jaszczurki, które też mają bardzo dużo pancerza. A ta frakcja w większości bardziej się sprawdza na jednostkach, które mają gdzieś mniej pancerza, mogą mieć gdzieś tam mocniejsze jednostki w ataku, ale oni po prostu muszą gdzieś w większości ich powystrzelać, ewentualnie ich osaczyć, osaczyć. A na początku jest to ciężko, tym bardziej, że oni wszyscy mają po jednej armii, a Nagash ma dwie. Dobra, wydaje mi się, że to jest wyczerpujący poradnik, że trochę się też dowiedziałeś o tym. O tych tak naprawdę królach grobowców. Wydaje mi się, że powiedziałem nawet wszystko. Gdzieś tam też swoje dodatkowe spostrzeżenie jako gratis <laughs> potraktuj. Dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnego mojego poradnika. Zapraszam też do zobaczenia sobie moich live'ów. Możesz sobie też zobaczyć, jak grać na wyższym poziomie trudności różnymi frakcjami.